Salut wszystkim, ja jestem Forfit, witam was bardzo serdecznie w nowej serii, która się nazywa Salut! Ja jestem Forfit, witam was bardzo serdecznie w nowej serii. Pierwszej takiej chyba w serii na polskim YouTubie, tak mi się wydaje, w której będę grał każdą postacią alfabetycznie po 5 meczy na grach rankingowych. I zobaczymy, będziemy analizować każdy mecz. Na początku wiadomo, zaczynamy od brązu, to jest moja standardowa liga, więc żadnych szałów, ale będziemy analizować każdy mecz i w kolejnych odcinkach będziemy poprawiać błędy, które popełniliśmy w poprzednim. Aatrox, ostrze Darkinów. Aatrox i jego pobratymcy, kiedyś szanowani obrońcy Shurimy przed pustką, ostatecznie stali się jeszcze większym zagrożeniem dla Runeterry niż sama pustka i zostali pokonani tylko dzięki przebiegłym czarom śmiertelników. Lecz po latach spędzonych w więzieniu Aatrox był pierwszym, który ponownie wydostał się na wolność, spaczając i przemieniając wszystkich wystarczająco głupich, by spróbować władania magiczną bronią, która zawierała jego esencję. Lecz teraz wędruje po Runeterze z ukradzioną powłoką skrzywioną na brutalne podobieństwo swej poprzedniej postaci i pragnie apokaliptycznej zemsty, której powinien był dokonać już dawno. Darkini, rasa świadomych, pasożytniczych broni wywodzących się ze starożytnej Shurimy, przejmujących ciało swoich dzierżycieli przy pomocy magii krwi. Darkini, będący niegdyś dumnymi wyniesionymi, zwrócili się przeciwko sobie w walce o władzę po śmierci swojego imperatora. Zaskutkowało to interwencją aspektów, które przekazały śmiertelnikom potrzebne artefakty oraz wiedzę, jak zniewolić boskich oprawców w ich własnych broniach. Bronie te zostały starannie poukrywane w całej Runeterze, nieznana jest ich liczba. Umiejętność bierna. Styl siewcy śmierci. Co pewien czas następny atak podstawowy Aatroxa zadaje dodatkowe obrażenia fizyczne i leczy go zależnie od maksymalnego zdrowia celu. Ostrze Darkinów. Aatrox uderza mieczem, zadając obrażenia fizyczne. Może wykonać 3 zamachy ostrzem, a każdy z nich obejmie inny obszar. Piekielne łańcuchy. Aatrox uderza w ziemię, zadając obrażenia pierwszemu trafionemu wrogowi. Bohaterowie i duże potwory muszą szybko opuścić obszar trafienia, bo inaczej zostaną ściągnięci na jego środek i ponownie otrzymają obrażenia.
Doskok Umbry. Aatrox biernie leczy się, gdy zadaje obrażenia wrogim bohaterom. Przy użyciu wykonuje doskok w wybranym kierunku. Jest możliwe łączenie wraz z umiejętnością Ostrze Darkinów. Zagłada świata. Aatrox wyzwala swoją demoniczną postać, przestraszając pobliskie wrogie stwory i zyskując obrażenia od ataku, zwiększone leczenie oraz prędkość ruchu. Jeżeli weźmie udział w zabójstwie, ten efekt zostanie przedłużony. Ze względów na to, że meta ciągle się zmienia, nie będę wam podawał runek, które używałem, ale polecam wam stronę OPGG, UGG oraz probuilds.net. Aatrox nie jest postacią łatwą do opanowania, zwłaszcza dla osoby, która dopiero zaczyna zabawę z tą postacią. Wynika to głównie z jego Q, czasu kastowania, jego skilla. W związku z tym sprawuje się bardzo dobrze przeciwko postaciom, które mają małą mobilność, nie mają umiejętności mobilnych, takich jak właśnie Malphite, Ornn, Sion, Yorick, Nasus. Wynika to z tego, że E powinno być wykorzystywane raczej pod względem ofensywnym niż defensywnym. Po prostu daje to sustain dodatkowy dla Aatroxa. Może to po prostu pomóc w uzyskaniu dodatkowych punktów życia, brakujących punktów życia, które przydadzą się w teamfighcie, w zwarciu. Jeżeli już powiedzieliśmy o postaciach, przeciwko którym dobrze się gra Aatroxem, powiedzmy również o postaciach, przeciwko którym gra się tragicznie. Są to postacie z dużą mobilnością, zwłaszcza zasięgowe, które potrafią w bardzo szybki i wygodny sposób uniknąć umiejętności Q oraz uciec na bok w przypadku trafienia z umiejętności W. Aatrox jest świetnym lane pusherem i tutaj naprawdę przy ustaleniu dobrych run możemy bardzo szybko pushować linię, jednakże musimy nadal uważać na to, że ta postać nie ma aż takiej mobilności, by w razie czego uciec w walce 2 na 1, w walce 3 na 1.
Noob team. <laughs> To nieźle. Wywalone. Ostry ma.
W późniejszej fazie najlepiej trzymać się w teamie i pomagać raczej z drugiej linii między ranged a typowym zwarciem.
Ja pierdolę, nie mam pytań.
Poważnie? O skurczysyn!
I na koniec ocena postaci. Ziemniak.